Teraz może, że okres jest taki trochę jeszcze świąteczny, zrobimy sobie skrzata. Bo nie musi być to Mikołaj, bo go potem pomalujemy mu na zieloną czapeczkę i będzie taki skrzat. Tak jak widzicie, one po upieczeniu, te figurki nasze nie są takie idealne, w sensie, że nam trochę siądą, ale myślę, że ładne, jak pomalujemy, to będą ładnie wyglądały. Tutaj chyba nie kładam folii, to my teraz położymy troszkę, to może nam to się lepiej będzie trzymało. Sobie formujemy taki stożek. To będzie tułów skrzata naszego. Będzie nam troszkę pewnie większy niż te moje. No. Pamiętamy, żeby tu nam nie było takich, żeby to było gładko oblepione, bo żeby nam potem nie pękło po upieczeniu. Mamy zrobiony stożek. To będzie tułów cały naszego skrzata. I robimy buciki. Bierzemy dwie kuleczki i formujemy. O. I to będą nasze tutaj nóżki. Pamiętamy o czym? O wodzie. O. I tu podkładamy i mamy nóżki. O. Teraz co nam brakuje? Główki. Bierzemy kuleczkę, robimy. Gładką kuleczkę. I tak samo bierzemy sobie gałeczkę. Nie wiem, czy to nie będzie troszkę za długa. Bo tu tak robimy, żeby nam ta głowa nie opadła. No i główkę skrzata. Teraz może zrobimy rączki. Samo formujemy. Dzielimy sobie na dwie połowy.
I formujemy sobie rękawek. O, dwa jednakowe, staramy się, żeby nam wyszły dwa jednakowe. O, i drugi. O. Łączymy. I łączymy. O. I tak jak aniołkowi robiliśmy rączki, tak samo tu robimy dwie kuleczki. Łączymy. O. Teraz co? Nasz skrzat musi mieć jeszcze brodę. Bierzemy kawałek, dobrze pamiętamy, wyrabiamy i formujemy brodę. Tutaj sobie od razu na tej brodzie zrobimy takie niby włoski. Możemy nożem, możemy wykałaczką, jak tam Wam będzie wygodnie. I przylepiamy brodę naszemu skrzatowi. No, możemy większą, mniejszą, jak tam. Teraz co jeszcze skrzat potrzebuje? Wąsy, prawda? Robimy tak samo dwie kuleczki i robimy wąsy. Pamiętamy, przylepiamy. Smarujemy wodą i przylepiamy. O, zawinięte tak jak tu co jeszcze zrobimy malutki nosek.
O, proszę bardzo. Jeszcze co nie mamy buzi tu. O. I co nam brakuje? Jeszcze czapy. Nie wiem, jak chcecie zrobić sobie oczka, możecie zrobić, a może mieć skrzat taką czapkę na oczy, że nie widać mu prawie tych oczu. Robimy sobie placuszek. O, i sobie robimy taką czapeczkę. O, i co? Pamiętamy znowu, żeby namoczyć łysinkę skrzatowi i wkładamy mu czapeczkę. O. I nasz skrzat jest gotowy. Możemy tu mu jeszcze zrobimy mu serduszko, żeby trzymał serduszko i komuś dawał w naszym imieniu. Proszę, serduszko. Formujemy jak zwykle z kulki. O, i tu sobie możemy wykałaczką jeszcze zrobić. O. I mamy serduszko. Pamiętamy o wodzie. I tu mu damy w rączki serduszko. I już nasz skrzat gotowy do upieczenia. Przynosimy, pamiętamy, na folię. I nasz skrzat gotowy. Teraz Wam pokażę, jak zrobić takiego słonika na szczęście. Tak samo bierzemy sobie folię aluminiową. Robiliśmy kiedyś, jak dzieci, które ze mną były na warsztatach, czy w tamtym roku, czy 2 lata temu, robiliśmy słoniki takie płaskie, a teraz zrobimy takiego słonika do postawienia. Tak samo robimy kuleczkę sobie z folii i oblepiamy sobie masą. Pamiętamy, żeby zawsze dobrze wyrobić tą masę, żeby była taka gładka.
I owijamy sobie kulkę z masy i formujemy sobie tułów naszego słonika. Taki, żeby był bardziej taki podłużny. O. I teraz weźmiemy sobie kawałek masy i z tego będziemy formować nogi, także mniej więcej takiej samej wielkości. O, może to trochę za małe. I formujemy sobie najpierw kuleczkę, potem formujemy nóżki. Cztery takie pałeczki. O. Zawsze pamiętamy, żeby jednak najpierw wyrobić tą kuleczkę, żeby ta masa była taka gładka. I robimy wałeczek. O, jednakowe, żeby to były te nasze nóżki. A że wiemy, że słonie mają takie grube nogi, to nasze też będą grube. O, i mamy cztery nóżki i pamiętamy, że o wodzie sobie przymocujemy nóżki. O. Żeby nam za dużo tej wody nie smarujcie, bo żeby nam się to nie popłynęła ta nasz słoń. I będzie nasz miał słoń takie grube nożyska. O. Tutaj czy nożem, czy wykałaczką robimy sobie, żeby miał takie tu, nie wiem jak u słonia się nazywa, czy pazurki, takie stopy, o, takie grube. Z takimi tutaj, o. Proszę, mamy. Teraz tak, co nam brakuje? Głowy z trąbą, tak? Głowę z trąbą uformujemy z jednego kawałka. Też tak samo pamiętamy o zrobieniu kuleczki gładkiej. I teraz patrzcie, tu mamy kuleczkę i sobie formujemy, tu nie wałkujemy, tylko tu wywałkujemy sobie trąbę przy głowie zaraz, tak?
O, mamy trąbę. O, zaraz sobie tą formę, trąbę poprawimy, jak tam, pamiętamy, smarujemy. I tak, nie możemy tutaj tej głowy sobie zrobić, bo nam opadnie, tylko musimy po prostu tu na tułowiu uformujemy sobie trąbę, dam kształt tej trąby, żeby raczej była do góry, bo to podobno jak do góry to szczęście przynosi. I zrobimy sobie tu dziurki w trąbie. O, tu sobie zrobimy, żeby nam, o, o. I co teraz? Jeszcze teraz nam brakuje oczek. Bierzemy dwie kuleczki. Malutkie, takie dosyć małe. Smarujemy. O, i ma nasz słoń oczka. I co nam jeszcze brakuje? Uszu. Robimy sobie dwie kuleczki jednakowe i formujemy sobie nasze uszy. O, wiemy, słoń ma duże uszy. O. I smarujemy sobie tutaj. I przylepimy sobie uszy. O. Pamiętajcie, żeby dodać tą mąkę ziemniaczaną do masy, bo wtedy właśnie nasza masa jest wtedy taka bardziej plastyczna i tak się nam nie kruszy, tak? I mamy słonika z uszami. Jeszcze jakbyście chciały, to będziecie mogły sobie zrobić w domu misia, kurkę. To już teraz nie będę Wam szczegółowo pokazywać, ale też robimy sobie kulkę z folii, okręcamy masą, tutaj główka, pamiętamy o wykałaczce, no łapki i serduszko, to myślę, że same poradzicie z tym. Tak samo tu kurkę, też masa, formujemy i tu tak zrobiłam jak u jeżyka, tak zrobiłam piórka. Także też możecie, myślę, że sobie dacie radę i sami będziecie sobie umieli zrobić taką kurkę.
To chyba na dzisiaj tyle i spotkamy się następnym razem. Będziemy malować nasze rzeczy, które upiekliśmy i jeszcze Wam pokażę, jak można zrobić ze sznurka ciekawe rzeczy z makramy. To do zobaczenia. <laughs>